dziesięć faktów o nietoperzach występujących w Polsce. Na świecie jest około tysiąc czterysta gatunków nietoperzy, dwadzieścia osiem z nich żyje w Polsce i wszystkie są objęte ochroną gatunkową. Nietoperze w Polsce są dużo mniejsze niż ich kuzyni, na przykład z Ameryki Południowej. Długość ich ciała mieści się w przedziale od trzech do czternastu centymetrów. W czasie zimowej hibernacji temperatura ciała nietoperzy spada do temperatury otoczenia, a ilość uderzeń serca zmniejsza się do zaledwie kilku na minutę. Nietoperze zimują w piwnicach, studniach, wieżach kościelnych czy jaskiniach. Na letnie schronienia wybierają często szczeliny w budynkach, strychy, spękania kory na drzewach albo specjalne skrzynki. Nietoperze w czasie poruszania się i polowania korzystają z echolokacji, zupełnie jak delfiny czy wieloryby. Polskie nietoperze odżywiają się przede wszystkim owadami. Pomagają tym samym ograniczać liczebność owadów uciążliwych dla ludzi. Żaden z krajowych nietoperzy nie odżywia się krwią. W okresie letnim samice tworzą kolonie rozrodcze. Samiczka wydaje na świat jedno lub dwa młode. Największym zagrożeniem dla nietoperzy w Polsce jest utrata schronień, stosowanie środków ochrony roślin, nocne zanieczyszczenie światłem i ich przypadkowe wybudzenie przez ludzi ze snu w czasie hibernacji. Leśnicy wspólnie z chiropterologami od lat pomagają nietoperzom, zabezpieczają naturalne schronienia, tworzą nowe, prowadzą monitoring i badania naukowe. W ramach unijnego projektu LIFE Plus, realizowanego jednocześnie z partnerami z Czech, Rumunii i Słowacji, Lasy Państwowe i Polskie Towarzystwo Przyjaciół Przyrody Pro Natura budują specjalnie zaprojektowaną infrastrukturę dla nietoperzy, schronienia przejściowe, wieże i zimowiska.